Młode matki, jak to się stało? Jak to się stało, że zaszłam w ciążę mając trzynaście lat? Mój tata zostawił mamę, gdy się urodziłam, mama budowała sobie życie osobiste i porzuciła mnie babci. Babcia od dziecka uczyła mnie, jak odróżniać to, co złe, od tego, co dobre. Nie zadawałam się i nie zadaję z tymi, którzy piją, palą, używają narkotyków. W szkole radziłem sobie dość dobrze. C zdarzały się rzadko, najczęściej dostawałem cztery i A. Ale moja babcia, która wychowała szóstkę swoich dzieci, nie była wystarczająco zdrowa, by zajmować się mną jako nastolatkiem. Byłam też samotna. A w momencie, gdy moja mama miała mężczyznę, ja również miałam młodego mężczyznę, który miał wtedy dwadzieścia lat, widział dziecko raz, gdy mój syn miał niecały miesiąc, nigdy więcej się nie spotkaliśmy. Zawsze byłam pyzata, a o ciąży dowiedziałam się dopiero w piątym miesiącu. Oczywiście to było straszne, jak powiem mamie? Co by mi zrobiła? Moja mama beształa mnie, pytając, co sobie myślałam. Lekarze sugerowali, by dać mi indukowany poród, ale zdecydowałam, skoro mnie to spotkało, to ja urodzę. Matka zabrała mnie do schroniska, mała mama, aby ukryć mnie przed krewnymi, żebym nie czuła się naciskana przez jej rodzeństwo. W schronisku nie zawsze było łatwo, ma swoją rutynę, harmonogram, do którego trudno się dostosować, jeśli ma się urodzić, ale było tam miło, lekarze, pielęgniarki, wychowawcy, którzy uczą cię wszystkiego, pomagają we wszystkim, studiach, kwestiach prawnych, po prostu doradzają. Kiedy mój syn miał dwa i pięć dziesiątych miesiąca, opuściłam dom dziecka, by wrócić do domu. Moja mama zaakceptowała już wtedy zarówno mnie, jak i syna, i teraz nie tęskni za nim. Ale nie miałam wystarczająco dużo pieniędzy, było ciężko. Koleżanki i koledzy z klasy odwrócili się ode mnie, mówiąc mi w twarz, jesteś małą dziwką, urodziłaś w wieku trzynastu lat. Bolało mnie to, ale znalazłam siłę, by odwzajemnić uśmiech, zazdrościsz mi szczęścia? Więc bądź zazdrosna. W szkole nauczyciele mnie bałamucili, brałam zadania, a oni odmawiali mi wyjaśnienia niezrozumiałych fragmentów, w efekcie musiałam dwa razy powtarzać rok. Nie mogłam ubiegać się o zasiłek na dziecko, nie wiedziałam, jak to zrobić, skoro nie było wystarczających dokumentów. Teraz złożyłam wniosek o zasiłek i zdałam sobie sprawę, że mogłam to zrobić wcześniej i naprawdę chciałabym powiedzieć tym, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji, żeby poszli i złożyli wniosek, pomogą i doradzą. Ale życie toczy się dalej, a wielkie trudności są już za nami. Minęło pięć lat. Mam najlepszego syna na świecie, jest miłym i mądrym chłopcem, kiedy płacze ze zmęczenia lub bezradności, przychodzi, głaszcze mnie po głowie i mówi, już dobrze, mamusiu, kocham cię. I siły wracają. Na drugi dzień byłam chora, a on przynosił mi lekarstwa, wodę i przykrywał mnie kocem. To prawdziwy mężczyzna. Nie jestem sama, mojego przyszłego męża poznałam trzy lata temu, to była miłość od pierwszego wejrzenia. Od razu powiedziałam Lewowi o moim synu, a on odpowiedział, że chce być ojcem mojego dziecka, chce dać mu swoje nazwisko, chce się opiekować nami obojgiem. Nie powiedziałabym, że wczesne urodzenie dziecka to coś złego. Jeśli już doszło do ciąży, to urodzenie dziecka jest najlepszym rozwiązaniem. Przekonałam się, że mimo trudności zawsze jest ktoś w odpowiednim czasie, kto pomoże mi je pokonać.
W wieku piętnastu lat opuściłam dom i mieszkałam osobno od rodziców z młodym mężczyzną, który miał dwadzieścia dwa lata. Wyszłam też ze szkoły, skończyłam ją z eksternem. Byliśmy grupą nieformalną. Dziwnie jest słyszeć słowo nieformalna używane ze strachem, kojarzące się z alkoholem i narkotykami. Nie, moja głowa zawsze była w dobrym miejscu pod tym względem. Wszyscy, z którymi teraz rozmawiam z tamtego hangoutu, mają wspaniałe rodziny, prowadzą działalność gospodarczą i mają więcej niż jedno wykształcenie. Na maturze byłam już w ciąży, kończył się pierwszy trymestr. Dwa tygodnie po moich siedemnastu urodzinach urodziłam syna. To był zupełnie świadomy krok, chcieliśmy mieć dziecko. Oczywiście ukrywałam ciążę przed rodzicami tak długo, jak mogłam, dzięki mojej figurze do dwudziestu ośmiu tygodnia nie było to trudne. Nie było obaw, że jestem sama, że jestem sama ze swoim problemem, wokół zawsze były koleżanki, a wiele z nich również już spodziewało się dzieci. Mój tata miał problem z zaakceptowaniem mojego wyboru. A moja mama, moja mama zawsze była nieugięta, a tym razem była nieugięta, nie. Nie będę babcią, nie chcę, żeby mnie tak nazywano, chcę żyć dla siebie. Do tej pory nadal rozmawiamy ze sobą bardzo rzadko. Poszłam na studia stacjonarne, ale zdałam sobie sprawę, że studia dzienne z maluchem są niemożliwe, więc przerzuciłam się na naukę na odległość. Udawało mi się robić wszystko, spotykać się z przyjaciółmi, studiować, wychowywać dziecko, a wkrótce znów zaszłam w ciążę, a potem jeszcze raz. Wszyscy moi bliscy ludzie, przyjaciele, koledzy z klasy, byli przy mnie, każdy mi pomagał. Gdy miałam dwadzieścia jeden lat, byłam już matką trójki dzieci i zdałam sobie sprawę, że podczas gdy ja leciałam do przodu, otwierałam nowe horyzonty i gotowałam sobie poranną kaszkę, ojciec moich dzieci tupał w miejscu, nie rozwijał się. Rozstaliśmy się. Znów nie miałam obaw, choć młodość minęła, trójka dzieci i brak domu. Ale chyba taka już jestem, zawsze myślę o tym, co dobre. I właśnie wtedy poznałam Almirę, przyjął mnie z wszystkimi dziećmi. Prawdopodobnie od razu moglibyśmy mieć razem dziecko, ale do czasu rozwiązania kwestii mieszkaniowej nie była to łatwa decyzja. Po otrzymaniu mieszkania urodziła nam się córka. Co mogę powiedzieć, urodzenie dziecka w wieku dwudziestu ośmiu lat nie jest jak urodzenie dziecka w wieku siedemnastu lat. W młodości zarówno ciąża, jak i poród były łatwiejsze, a ja miałam więcej energii dla dziecka. Teraz wiem na pewno, że z każdej sytuacji jest wyjście, a wszystkie trudności są do pokonania. Gdybym dziś miała siedemnaście lat, zrobiłabym to samo, co wtedy, poszłabym po swoje szczęście. Miałam czternaście lat, on miał osiemnaście, mieszkałam z babcią, moi rodzice ciężko pracowali i pokonywali swoją trudną sytuację życiową. Byłam niekochana, dlatego postrzegałam mojego młodego człowieka nie tylko jako mężczyznę, przyjaciela, ale także jako ojca i brata.
Gdy miałam piętnaście lat, urodziłam syna. Potem wyszłam za mąż. Moja historia nie była łatwa. Przez długi czas mieszkałam w rodzinie męża i znosiłam nadużycia ze strony jego i jego rodziców. Teraz, kiedy sama jestem dorosła, zastanawiam się, jak normalni ludzie mogli wypowiedzieć wojnę małej dziewczynce, czekać aż osiągnie pełnoletność i wyrzucić ją z domu, jak? Przecież jestem matką ich wnuka, a później urodził się mój drugi syn i to ja zostałam matką ich wnuków. Ale jeśli spojrzeć na wszystko z pozytywnym spojrzeniem, to wyszłam z tej wojny zwycięsko, jestem rozwiedziona od dziewięciu lat i wreszcie odkryłam, czym jest szczęście. Mam dwa stopnie naukowe, pracę, którą kocham, nie można jej nawet nazwać pracą, to powołanie i oczywiście moich ukochanych synów. Mam duże doświadczenie w załatwianiu spraw sądowych dotyczących alimentów, jak dochodzić swoich praw i chronić dzieci, a także pomagam tym, którzy przechodzą przez trudny czas, którzy być może są na samym początku swojej trudnej drogi. Założyłam również grupę pomocy, Mała Mama, a także angażuję się w służbę społeczną Kościoła, zbieram i przekazuję potrzebne rzeczy i pomoc materialną. Wiem, że razem stanowimy siłę. Siła kobiety jest najsilniejszą z sił. Od czterech do dziesięciu roku życia mieszkałam przez większość czasu z babcią, a potem moja mama przeniosła się ze mną do Petersburga. Moje relacje z nią nie były łatwe. Zaszłam w ciążę w wieku czternastu lat. Nigdy nie przyszło mi do głowy, żeby użyć zabezpieczenia. Tatuś dziecka powiedział, albo ja, albo dziecko, moja matka również była w szoku i nalegała na aborcję. W tym momencie najłatwiejszym wyborem dla mnie było po prostu przestać istnieć. W zasadzie moje życie zostało uratowane przez mojego syna. Zrozumiałam, że nie można go za nic winić, że nie miałam prawa mu tego zrobić. Byłam bardzo aspołeczną nastolatką, nie oczekiwałam pomocy ze strony szkoły, ale brak wsparcia ze strony rodziny był jedną z najtrudniejszych rzeczy, jakich doświadczyłam. Prawie się załamałam. Za namową całej rodziny poszłam do szpitala na indukowany poród, ale w przeddzień zabiegu miałam sen o dziecku, a następnego dnia uciekłam do domu. Po moim ultimatum o opuszczeniu szpitala, mama zaakceptowała sytuację. Moje odczucie, raczej retrospektywne, jest takie, że w takiej sytuacji nastolatkowi bardzo trudno jest podejść do sprawy racjonalnie, coś skalkulować, zaplanować. Przekonanie, że nic naprawdę złego nie może mi się przytrafić, jest bardzo silne. Wsparcie moralne ze strony znaczącej starszej osoby jest w tym czasie bardzo ważne. Bardzo trudno było mi się pogodzić ze stratą ojca dziecka. Bardzo go kochałam. Ciąża była zupełnie przypadkowa, niczego od niego nie wymagałam, ale oczywiście bardzo chciałam być razem. Kiedy jednak powiedział, że nie jest gotowy na taką odpowiedzialność i nie może jej wziąć na siebie, zaakceptowałam jego decyzję, nie naciskałam. Ciąża przebiegała u mnie bardzo łatwo. Poród był trochę trudniejszy i zakończył się zamartwicą. Ale bez pęknięć, bez szwów, bez innych komplikacji.
Gdy dziecko miało trzy lata, na horyzoncie pojawił się jego tata i poprosił mnie o rękę. Ponownie zaszłam w ciążę i urodziłam córkę. Nie było jednak happy endu, urodziłam w Stanach, gdzie mąż nie miał wstępu, a gdy wróciliśmy z dziećmi, już nas zostawił. Rozwiedliśmy się i wychowywałam dzieci bez niego. Potem było inaczej, miałam związki z mężczyznami. I nie miałam, ale nigdy nie zależało to bezpośrednio od tego, czy urodzę dziecko w wieku piętnastu lat, czy będę miała dwójkę dzieci. Dziś mój syn ma dwadzieścia sześć lat, a córka dwudziestej pierwszej. I cieszę się, że je mam.